W dzisiejszym odcinku zamienię całe palionowo na narysowane. Wyobrażacie sobie, jak tutaj to wszystko będzie wyglądać? Przecież to będzie ekstra. Znalazłem tekstur paka na necie, który właśnie jest w stanie zamienić całe palionowo pstryknięciem palca po prostu na narysowane. Nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby było więcej właśnie takich filmów, takich właśnie z eksperymentowania tutaj, żeby właśnie było tu widać tak troszeczkę inaczej. Pamiętacie, że kiedyś zamieniliśmy tutaj na świat tylko dla dziewczyn, jeszcze kiedyś na realistyczne, a teraz pora na narysowane. Jestem mega ciekaw, jak to wyjdzie, a wy oczywiście subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, na jakie następne palionowo można zamienić, no to nad tym pomyślimy. A ja, uwaga, pstrykam palcem, pyk! I mamy coś takiego, o kurde. O kurde, jest narysowane całe palionowo, co tu się odwala? Ja mogę mieć lekko lagi, no bo no chyba jest to dość wymagające, ale patrzcie na przykład na tą pochodnię, jak ona jest narysowana. Co jest? I cały ekwipunek jak jest narysowany, kilofek. Patrzcie, nawet te nożyczki jak są fajnie zrobione, diamenciki też takie inne, zobaczmy, jak wyglądają diamenciki. Ja, ale super! Zobaczcie na te liście, będziemy sobie oczywiście chodzić po całym palionowie i sprawdzimy, jak one całe wygląda. Jak wygląda łuk? Co tu się dzieje w ogóle? Jaki miecz jest? Ja w to nie wierzę, jakie to jest piękne po prostu, przecież to jest cudowne. Oczywiście takie rzeczy jak na przykład ten tost nie zmieniają się za bardzo, ponieważ patrzcie u góry na prawo, jakie są te znaki tych boostów z beacona. Ja, czekajcie, wezmę łapkę, ale kozackie. Ja! Dobra, ale takie rzeczy jak to i pewnie też mój domek nie zmienią się za bardzo, tak samo skiny, ponieważ to jest po prostu terakota, tego się nie da bardziej narysować, więc to wygląda tak, ale zobaczcie na przykład trawę, ja! Zobaczcie zboże, jak jest dobrze zrobione, tak narysowane ciekawie, wow, woda jak jest dobrze odwzorowana, nie, to jest po prostu niesamowite, czuję się jak w jakiejś bajce, jak w takim kartonowej bajce, jaka jest lytra kozacka, taka trochę, wiecie, starodawna można byłoby powiedzieć, no i hełmik, też hełmik wygląda całkiem spoko, jaki ekwipunek, co tu się w ogóle dzieje, tory, jak wy, czekajcie, nie, jak wyglądają tory? Ale kozackie tory, nigdy nie widziałem tak kozackich torów. Ej, dobra, będziemy musieli się przejść dosłownie po całym Palionowie, żeby zobaczyć dosłownie wszystko, jak wygląda. Kwiatek w ogóle też wygląda totalnie inaczej i też mega fajnie. Skrzynka! Jak wygląda skrzynia? Ej, powiem wam, że takie skrzynie mogłyby być w Minecrafcie nawet na stałe, ale liść kozacki, ej. Ej, to jest ten kozacki, patrzcie, on się zmienia. Tu jest na dole, a teraz jest u góry. Na dole, u góry, ale kozacka sprawa, ten liść też. Ej, dobra, kwiaty są po prostu najpiękniejsze. Najpiękniejsze są kwiaty, wszystko może być zmienione, kaktus też jest ładny, ale kwiaty to jest cudo, no mi nie powiecie chyba, że nie, no zobaczcie, jak one pięknie wyglądają, te kwiaty. Dobra, ja będę chodził, bo moja normalna łapka wygląda normalnie, będę chodził z taką sikierką, patrzcie, nawet tutaj taki liść dla żab też wygląda totalnie inaczej, tutaj taki kwiatek też totalna inna sprawa i tutaj taka łodyga też mega spoko.
O, i te bambusy też, i patrzcie to! To wygląda jak totalne 3D, w ogóle drewno wygląda tak idealnie, tutaj te lampiony wyglądają cudownie, cała ta droga. Dobra, przejdźmy sobie do Tosta, skoro tutaj tak wszystko ładnie wygląda, no to musimy sprawdzić to, jak wygląda dalej, prawda? Tutaj mamy takie kamienie narysowane, ale to jest kozackie, ej, chciałbym takie palionowo zostawić na zawsze, nie? Dosłownie mogło być cały czas, jaki obraz! Co jest? Jaki obraz? Chłop se lata na elytrze. To są chyba schody? Nie, to jest drabina. Ej, nie mam pojęcia, co to jest za blok. Dobra, niszczę. To jest szyba! Totalnie by na to nie wpadł. To jest drugi obraz, nie widziałem go, ale jest kozacki też narysowany. Dobra, tutaj mamy też skrzynki oczywiście. Tutaj jest wejście, drabina też wygląda super. Nie wiem, czemu tutaj jest tylko taka jedna, bez po prostu jednej takiej belki. No ale ogólnie też okna. Okna też fajnie wyglądają. Takie chyba najgorzej z wszystkich też fajnie, ale patrzcie, tam na przykład to wygląda gorzej, nie? No nie wygląda to za dobrze, ale muszę przyznać, że całościowo bardzo, bardzo mi się to podoba. Zejdźmy sobie dalej, tutaj to też wygląda kozacko po prostu, to wygląda jak z bajki, dosłownie, czuję się jak w jakiejś bajce na Cartoon Network albo Disney. Super, domek Tosta wygląda jak ciekawie, nie? Ej, patrzcie, tutaj te bloki też wyglądają inaczej, no i samo to wejście, ale kozak. Ej, nie, dobra, to jest przemocne, przemocne. To wygląda jak po prostu z jakiejś gry nawet, a nie bajki, jakiejś po prostu takiej fajnej gry. Czasem tutaj, jak widzicie mi to... O, drzewo jakie ładne! Ja cię nie mogę, ej, to jest kozackie, nawet ziemniak. Ej, to jest ziemniak? Ziemniaki wyglądają jak chleb, jak kajzerka. A nie, bo to jest chyba chleb. Okej, dobra, a ziemniak wygląda tak, okej, dobra, bo ja mam ziemniaki. Ale książki wyglądają kozacko. Co jest w ogóle? I tak wygląda mini skrzynka, czyli pojedyncza. Tak wygląda książka? Co jest złote jabłko? Pancerz jak wygląda? Znaczy oplułem cały monitor, sorry monitor, przepraszam. Wow, ja jestem w mega szoku, w mega szoku. Tutaj nawet tabliczka wygląda inaczej. Nawet kowadło wygląda inaczej. Ej, tu jest dosłownie dopracowane wszystko. Wow. Ej, nigdy nie grałem chyba na tak dopracowanym resource packu. Nigdy, dosłownie nigdy. Dobra, wejdźmy sobie z domku od Tosta, chodźmy może do mojego, albo sprawdźmy jeszcze domki innych osób z Palionowa, bo one też się mogą mocno zmieniać, ale powiem wam, że mi się to Palionowo bardzo podoba. W sensie są takie rzeczy, które mi siedzą, są też, które mi nie siedzą do końca. Na przykład ta terakota mogła być innego koloru, ale wow, co jest? To jest jak też fajnie narysowane. I tutaj w ogóle te schodki tak elegancko, piecyki jak są fajnie zrobione, crafting jak jest nietypowo zrobiony, tak wygląda crafting! I tu jest item, patrzcie, tu coś craftujecie, co ja mogę z tego skraftować? Kurde, teraz nie jestem pewien. Chyba z tych itemów nawet nic. Ej, czujecie, że z tych itemów nic nie mogę skraftować, co mam w ekwipunku? Mogę z diamentów chyba. Mogę z diamentów na przykład buty. What, co? To jest przemocne, jak to wygląda. Ej, serio, to tak dobrze wygląda.
Ja nie mogę, hełm jak dobrze wygląda. Same spodnie też jak fajnie, buty jak fajnie, no nie wiem, wszystko fajnie wygląda. Ej, dobra, jestem zakochany, patrzcie, jak doniczki wyglądają. Też totalnie inaczej, super sprawa. Zejdźmy na dół do mojego magazynu na dół. Czy tam jest też jakaś zmiana? Basen to wiadomo, no woda się tylko zmieni na taką inną, taki inny kolor, ale tak to bez chyba większych zmian tutaj nawet. A zobaczmy sobie właśnie, jak to wygląda tutaj na dole. Okej, okej, o, to jest też dobre, ta książka. Tutaj Ender jest fajny. Jakie są kozackie obrazy, ej, obrazy są idealne, naprawdę, obrazy są cudo. Tutaj też mam obrazy, patrzcie, taki szkieletor, co strzela. Tutaj to jest też obraz? Nie, to nie jest obraz, to po prostu glowstone. Ale glowstone jak się świeci w ogóle, wow, mega fajne. A tutaj też kolejny obraz, bardzo fajny, zbroje, zobaczcie. Zbroja w ogóle żelazna ma taką dziurę, ale spoko sprawa. Tutaj mamy też na przykład taki, to nie jest obraz, to jest chyba... Albo to jest i obraz, albo to jest i obraz, bo ja nie mam sztandaru, to musi być obraz. Wow, okej, łóżka wyglądają też bardzo ładnie, też narysowane, takie fajne klapy to raczej chyba, znaczy i tak wyglądają nietypowo, ale bardziej standardowo, ale też na przykład co mi się tu podoba, to te kraty, no zobaczcie to. To jest po prostu cudowne, no to tak by mogło zostać, to tak by mogło zostać takie wejście, nie? Tutaj to wygląda o wiele lepiej, patrzcie, jakie kozackie są rysunki, no ja w to nie wierzę, że takie są po prostu kozackie obrazy, to jest super. Zejdźmy sobie na dół, może do pokoju Palionowa, czy tutaj jest jakaś większa różnica, no te obrazy są świetne, ja bym je chciał w normalnym Minecrafcie, no naprawdę te obrazy są o miliard razy lepsze niż te normalne, wow. Moim zdaniem przemocne. Moim zdaniem przemocne to powinno być w normalnym Minecrafcie. Pokój od Siorki wygląda tak raczej standardowo, ale też bardzo ładnie. Tak schludniej mam wrażenie, nie? Tak czyściej. A zobaczmy, jak pokój od brata, on raczej będzie taki ciemniejszy. A nie, też jest jaśniutki, fajny, te ściany bardzo ładnie tutaj grają. No i tutaj te klapy elegancko, super, nie, mega mi się podoba, naprawdę jest to po prostu totalnie kozackie. Przejdźmy się jeszcze na główną taką alejkę od Palionowa i tam sprawdźmy, jak to wygląda, choć mi się wydaje, że i tak będzie idealnie. Naprawdę te kwiaty jak wyglądają, kwiaty wyglądają super, no pszczoła się nie zmieniła chyba w ogóle, no albo jak się zmieniła, to mało. Zobaczmy sobie główną alejkę, no to na razie jest pusto, beacon jak wygląda. Ja cię nie mogę, dobra. Zobaczmy sobie domek od Bzyka Pawła jeszcze. Od Bzyka wygląda tak samo jak wyglądał w sumie, bez żadnych zmian. Zobaczmy w środku, ale chyba też bez zmiany. No takie standardowe, prawda, standardowe. A domek od Paliona, zobaczmy w środku, czy jest tam jakaś większa zmiana. Czy tu znowu jest TNT prankujące mnie? Dobra, wolę... Boję się wchodzić od ostatniego pranka, dobra. Dobra, nic się nie stało na szczęście. Okna, okej. Jakie kozackie są te.
Wyjące glony, czy jak to się tam nazywa. Super, oj, przestawiłem tutaj. Dobra, wracaj na miejsce, cyk. Okej, a zobaczmy jeszcze u góry. Okej, no to to już widziałem. Dobra, w sumie tu już nie ma takich rzeczy, których bym nie widział, więc wszystko wygląda no w sumie na miejscu, pochodnie bardzo ładne. Ej, muszę wam powiedzieć, że szczerze, w takiego Minecrafta mógłbym nawet grać na co dzień, bo wygląda to na tyle ciekawie, że jest to takie, wiecie, takie nietypowe, takie naprawdę nietypowe, te kwiaty są po prostu najpiękniejsze. Wydaje mi się, że kwiaty to jest najlepsza rzecz z tego teksturpaka, no one po prostu wyglądają idealnie, nie? No kwiaty 10 na 10, nie? I też na przykład tabliczki wyglądają totalnie inaczej. Co jest właśnie też fajne, to właśnie jakieś takie typowe, zwykłe itemy, tak na przykład tutaj to ta dźwignia, czy coś innego, czy ta piła, też wyglądają inaczej. To jest naprawdę super sprawa. Dobra, ej, tutaj też to ma być tak popękane? Czy to się tak samo robi? Jak to się tak robi samo, to ja już nie mam pytań. To jest idealny tekstur pack. Patrzcie, nie ma w ogóle jedzenia. Nie zauważyłem, no to dobra. Niesamowite. Powiem wam szczerze, że bawiłem się znakomicie na tym teksturpaku. Dajcie znaka, jakie inne rzeczy można jeszcze przetestować na Palionowie, a ja wam dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, a my się widzimy oczywiście jutro. Szkoda, że niektóre rzeczy z tego teksturpaka nie są normalnie na Palionowie.